Mm, Ma, mamy siebie w, w znajomych i gdzieś tam do siebie mamy numery telefonów, natomiast jest bardzo mało czasu na, na spotkania towarzyskie i tego nie ukrywam. Dlatego każdą wolną chwilę poświęcam albo rodzinie, albo naj, najbliższym znajomym. No i są to sporadyczne sytuacje, kiedy gdzieś tam zazwyczaj spotykamy się na trasie, no bo, no bo sezon, sezon letni jest sezonem koncertowo-plenerowym, więc, więc często gdzieś tam na stacjach benzynowych czy, czy, czy po drodze do jakiejś miejscowości podczas przerwy na lunch yy, mo- można spotkać innych grających muzyków w trasie i to są chyba jedyne sytuacje, kiedy się tak naprawdę spotykamy, no bo na luzie to, to przynajmniej w moim przypadku yy, jest, jest, jest bardzo mało tego czasu i możliwości na, na wyjście, umówienie się, no bo, no bo jak wracam z trasy, to, to jestem z rodziną, a, a kiedy mam jeszcze więcej czasu, no to, to idę do studia pracować nad kolejnym materiałem. Nie mam kontaktu z, z Klaudią, natomiast y, gdzieś mi się obiło oczy y, ostatnio, że, że, że Klaudia cały czas pracuje nad materiałem i, i chyba nawet śpiewała z, na koncercie u Edyty Górniak, tak. Czy przed koncertem, jakoś tak, więc pracuje, działa, być może w innym tempie, e, być może do pewnych rzeczy musiała e, dojrzeć, może szykuje coś specjalnego.